Now it looks it's dark, they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday, and suddenly, why she had to go, I don't know. She wouldn't say.
Dzisiaj w Słobódce mamy konkurs piosenki anglojęzycznej Sing, Sang, Sung. Konkurs jubileuszowy, bo już 10 lat, cyklicznie organizowany w Słobódce. W tym roku, jak jubileusz, jak przystało na jubileusz, mamy bardzo dużo uczestników, około 100 wykonawców i to są wykonawcy nie tylko z Polski, ale i z Litwy. Z roku na rok widzimy, że ten poziom artystyczny jest coraz bardziej profesjonalny, ten śpiew, a jednocześnie coraz bardziej konkurs na pewno jest popularny, bo tych uczestników z roku na rok jest więcej i jak już mówiłem, nie tylko z Polski, ale i z zagranicy. Konkurs 10 lat temu wymyśliła pani Lidia Sikorska, która jest dobrym duchem, opiekunem, koordynatorem, inicjatorem tego konkursu i od tej chwili trwa, rozrasta się i trwa, tak można powiedzieć, przy niewielkich nakładach, a finansowych, a dużych nakładach jej zaangażowania. Teraz dołączyła do niej jej pani Agata Słowikowska. One po prostu bardzo, bardzo dużo, o bardzo dużo rzeczy starają się, dbają. Pewnie dlatego tak jest w tym taka moc, wiara i jednak no jest bardzo fajnie.
Panie dyrektorze, spodziewał się pan aż takiego sukcesu, że ten konkurs się przyjmie, że będą ludzie przyjeżdżać?
Tak, powiem, że tak. Powiem, że pewnie tak wielkiej wiary nie miałem, że to będzie aż na taką skalę, ale na pewno tak, bo znam panią Lidię Sikorską i wiem, że jak ona za coś się bierze, to wróży to dobrze i można oczekiwać takiego sukcesu, ale że tak ogromny i że to będzie międzynarodowy i że to u nas, to jest zaszczyt, przyjemność i bardzo fajna sprawa. Zresztą konkurs propaguje piosenkę anglojęzyczną, więc i dodatkowo jeszcze ma ten wymiar dydaktyczny, że uczymy się języka.
It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah.